A decent beginning. Let's call that your warm-up.
Kooperacyjne sieciowe strzelanki poświęcone tematyce około zombiakowej to nie jest dosyć popularny temat w mainstreamowym świecie gier komputerowych. Wiadomo, że ci, co troszkę siedzą w temacie, powiedzą, że no jak to, przecież mamy dwie części Left four Dead, no i w sumie na tym koniec. Z ratunkiem przychodzi Killing Floor dwa, czyli sequel gry wydanej w dwa tysiące dziewiątym roku, który był komercyjnym modem do Unreal Tournament dwa tysiące cztery. Omawiana dziś przeze mnie gra ukazała się w dwa tysiące szesnastym roku i nie powiem, jak nie przepadam za graniem po sieci, tak tutaj wciągnąłem się mocno. W grze mamy do wyboru trzy tryby grania. Pierwszą jest samouczek, gdzie możemy się nauczyć podstaw grania w tę grę. Kolejnym jest tryb offline, który w sumie jakoś nie ma nic w sobie urokliwego. No i jest także tryb najważniejszy, czyli rozgrywka online, gdzie dzieje się piekło. Na czym gra polega? Wcielamy się w jedną z klas postaci, odpieramy fale zetów, które są zmutowanymi potworami i chcą nas skrócić o głowę. W sumie wydaje się niczym niezbyt specjalnym, ale atmosferę podjudza to, że gramy w kooperacji z żywymi graczami, a z każdą falą jest coraz więcej potworów, także trzeba się wspierać między znajomymi, aby udało nam się wyjść z walki bez szwanku.
Ouais. C'est pas si jambes, ça. C'est, c'est-
Samych specjalizacji do wyboru mamy dziesięć, a są to kolejno Berserker, Komandos, Wsparcie, Sanitariusz, Destruktor, Podpalacz, Rewolwerowiec, Strzelec wyborowy, Mistrz Przetrwania oraz SWAT. Każda, każda charakteryzuje się zupełnie innym stylem rozgrywki i każdy znajdzie tu coś dla siebie. Ja obrałem głównie granie komandosem, bo strzelanie z karabinu przy moim skillu w F P S-ach wydaje się najbardziej optymalny. Każdą klasę możemy rozwijać do dwudziestego piątego poziomu doświadczenia, a co pięć leveli dostajemy nowe umiejętności. Poziomy nabijają się stosunkowo szybko, oczywiście jeśli w miarę celnie strzelamy.
Jak mówiłem wcześniej, naszym głównym celem jest eksterminacja zetów. Cały mecz dzieli się na fale i tutaj twórcy też fajnie pomyśleli, gdyż można sobie wybrać czas trwania rozgrywki. Opcjami są tutaj cztery, siedem bądź dziesięć fal, co daje kolejno dwadzieścia, czterdzieści i sześćdziesiąt minut na rozegranie meczu. Oczywiście, aby wprowadzić dodatkowe urozmaicenie po załatwieniu wszystkich fal zedów, czeka nas walka z bossem. No i to jest jeden z największych konkretów w tej grze. Bossowie to nie jakieś pipidówki i tu trzeba już serio współpracować z kolegami z ekipy, gdyż w pojedynkę lub bez dobrej organizacji składu nie uda nam się wygrać. Pomiędzy falami musimy pamiętać również o tym, aby uzupełniać amunicję czy zaopatrywać się w coraz to lepsze bronie. Służy do tego tak zwana handlarka, gdzie możemy wydawać kasę zgarniętą podczas walki z zetami. Wachlarz broni jest całkiem owocny, od karabinów przez broń ciężką, aż po różnego rodzaju bronie białe. Poza trybem, gdzie walczymy jako oddział specjalny i eliminujemy zetów, jest też także tryb versus, gdzie część graczy może kierować zetami przeciwko ludziom, jednak jakoś to mało urokliwe według mnie. Granie zetem działa w trzeciej osobie, a także łatwo jest go zabić, także potraktujcie to bardziej jako ciekawostkę, ale dobrze, że coś takiego jest. Nie można tutaj pominąć również przegenialnej oprawy audiowizualnej. Graficznie gra jest śliczna, mamy do czynienia tu z dużą detalicznością, dobrymi refleksami świateł oraz, co jest dobre, wszystkie trupy zostają na podłodze, a podczas eliminacji ich zjawiskowo umierają. Także wszelakich bebechów naoglądacie się co niemiara i wygląda to serio konkretnie. Robotę robią też mapy, które mamy do wyboru. Każda jest w zdecydowanie innym klimacie, ale wszystkie są dopieszczone i czymś się charakteryzują. Moim faworytem jest płonący Paryż, gdzie zniszczona wieża Eiffla podkręca tylko apokaliptyczny klimat. Tak samo oprawa audio w grze, gdzie otrzymujemy dawkę dobrych metalowych utworów, które poprawiają dynamikę rozgrywki. Sam soundtrack można też zakupić osobno, niestety tylko w wersji cyfrowej, ale dostajemy pliki w bezstratnej jakości, więc polecam, bo są tam po prostu dobre utwory.
You understand? No more of that. I will not have it.
Killing Floor dwa to bardzo dobra pozycja dla ludzi, co szukają czystej rozrywki, dobrej sieki i efektownych wodotrysków audiowizualnych. Gra nie spodoba się osobom, co stawiają na fabułę i skomplikowaną rozgrywkę, bo prostota to domena tej gry. Zabawa jest przednia, akcji dużo i trzeba przyznać, że wciąga. Mam tylko cichą nadzieję, że gra będzie cały czas wspierana i rozbudowywana, bo ma potencjał, a szkoda by było go zmarnować. A wygraliście już w Killing Floor dwa? Jeśli tak, podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Jeżeli podobała Ci się ta recenzja, człowieku, nie zapomnij zostawić łapy w górę, a także subskrybuj kanał, żeby nie przegapić żadnych materiałów na LamGamestv.
Excellent. That's nearly all of them.
Careful! Come on! Goddamn style!